Chodź, chodź, chodź. Taś, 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 taś. Widzisz, jest ta druga. Taś, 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 taś. Taś, taś, taś. Chodź, chodź.
No ale chleb mają, nie idą.
No przyjdą, już dziubały, nie są głodne. Taś, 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 taś. Widzisz, o. A jeden na górze. Taś, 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 taś. Taś, taś.
Co na górze?
No ptak tam na górze jeszcze jeden. Taś, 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 widzisz? Widzisz, jak się... Taś, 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 taś.
No chodźcież tu, ślepaki.
Taś, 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 taś. Taś, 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 taś. Widzisz? Taś, taś, taś. Hał, hał. Taś, taś, taś. Taś, taś, taś. Taś, taś, taś. Zaraz przyjdą. Taś, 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 taś. Taś, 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 taś. Taś, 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 taś. Taś, taś, taś. Widzisz, przyszedł, taś, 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 taś.
Kora się tu czai.
Gdzie?
A tam widziałem.
Tak. Ale ona ich nie wstraszy, ona ich zna już. O. Za oknem kaczki <laughs> przyszły.
O,
zostaw, Kora, ty gadzie!
Widzisz?
Ty, ja ci dam, ty ptaki straszysz. Ty gadzie, ja ci dam ptaki.